Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałbym nagrać krótki film poglądowy dotyczący mojego auta, które jest wystawione na sprzedaż. Krótka historia i tak, żeby po prostu pokazać Wam, jak autko wygląda z bliska, bardziej szczegółowo, wiadomo, zdjęcia wszystkiego nie oddają. Także jest to model S4 B6 z 2004 roku produkcja, jak i rejestracja. Sprowadzony ze Stanów Zjednoczonych, dokładnie z Arizony. Sprzedany był na aukcji w Kalifornii. Auto mechanicznie sprawuje się bardzo dobrze, natomiast jeżeli chodzi o blacharkę, są małe niedociągnięcia, na przykład tutaj. Tutaj też lekka obcierka była, szkoda na parkingu. Tu jeszcze i zderzak z przodu, z prawej strony też była szkoda. Niestety nie robię tych rzeczy, ponieważ auto ma oryginalny lakier, nigdy nie było malowane. Dlatego wolałbym zostawić taką pracę dla tych, którzy tam sobie będą chcieli w przyszłości auto doprowadzić do perfekcji. Tego też żadnych zaprawek czy żadnych tam malowań, elementów nie było w tym aucie. Szyberdach otwierany, uchylany, wszystko działa. Lusterka składane elektrycznie, podgrzewane. Zajrzyjmy do środka. Pamięć foteli, jak i regulacja elektryczna foteli Recaro. Fotel kierowcy wygląda troszeczkę lepiej, natomiast pasażera jest tam do naprawy. Ktoś to niefortunnie zrobił, ja to po prostu odkryłem, żeby to było widać. Będzie trzeba niestety coś z tym zrobić. Jak widać, po paru latach już niestety farba schodzi z przycisków, ale to jest w sumie taki jedyny mankament i te fotele, jeżeli chodzi o wnętrze. Poza tym wszystko jest naprawdę w fajnym porządku. Mamy radio dwudinowe z Androidem, możliwość podłączenia Bluetooth do rozmów, do muzyki. Także wyposażenie, jeżeli chodzi o głośniki, to jest system Bose. Naprawdę bardzo ładnie to gra.
Regulacja oczywiście w każdą stronę działa, lędźwie również. Co tu jeszcze mamy? Skrzynia manualna, sześciobiegowa. Niedawno był zmieniony komplet sprzęgła. Bez dwumasy. Dwumasa jest w bardzo dobrym stanie, nie trzeba było jej wymieniać. Zresztą wszystkie naprawy, wymiany, to co jest do zrobienia, to co będzie, wszystko będzie opisane w ogłoszeniu. Dzisiaj zajmiemy się tylko takim szczegółowym opisaniu auta. Dobrze. Także to było wnętrze. Odpalmy może samochód. Odpala bez problemu, jak gasimy go również, żadnych drgań, żadnych niepokojących dźwięków. Również tutaj nic nie można zauważyć. Mamy również na wyposażeniu tempomat, automatyczne światła, czyli same się uruchamiają podczas zmierzchu. Mamy tutaj jeszcze lusterko elektrochromatyczne, które pokazuje nam również kompas. Kompas ma w sobie wbudowany po prostu. <clears throat> Dobrze, spójrzmy pod jak tam sobie silnik pracuje. Jest bardzo cicho. Nic tutaj nie hałasuje, żadna panewka nie, żadnej panewki nie słychać. Tak jak mówię też ogólnie w ogłoszeniu będę więcej pisał na temat to, co było zrobione, bo nie chce mi się tutaj wymieniać. W każdym razie rozrząd jest poprawiony, zmienne fazy są poprawione. Także chodzi naprawdę sobie cicho. Bardzo ładnie przyspiesza. Nie ma jakichś tam ubytków mocy. Jedyne, a właśnie, z takich mankamentów jeszcze lampę by się przydało troszeczkę też spolerować. Nie wiem dlaczego, ale po kilku myciach zrobiła mi się taka dziwna powierzchnia. Może po prostu, nie wiem, jakiś wosk czy coś. W każdym razie nie są popękane. Ksenon również działa dobrze. Włączmy sobie je. Może się wydawać, że lekko ta inaczej świeci, ale to mówię, przez te lampy. One dobrze świecą bardzo daleko. Nie są wypalone, bo na początku jak kupowałem auto, żarniki były również zmieniane. Dobrze, to może zobaczmy, jak chodzi wydech, bo wydech też nie jest tutaj seryjny. Zaraz Wam zademonstruję.
Dobra, nie będę tutaj hałasował za mocno. Także tak to wygląda. O. Dobra, zgasimy go, odpalimy jeszcze raz. Tak jak wspomniałem, nie ma tutaj żadnych problemów z odpalaniem, ponieważ przy poprawianiu rozrządu również rozrusznik był w pełni zregenerowany, czyli wymienione wszystkie szczotki, elektromagnes. Dobrze. Wyłączymy światła, odpalimy go jeszcze raz. Jak widzicie, bez najmniejszego problemu. Dobrze. O czym by tu jeszcze wspomnieć? Klimatyzację również samochód posiada. Tak wygląda to radio. Niestety na razie nie jestem połączony przez Bluetooth, ponieważ włączyłem tryb samolotowy w samochodzie, żeby nikt mi nie przeszkadzał w nagraniu. I mamy takie coś jak płyta, Bluetooth, jakieś aplikacje, MirrorLink, czyli zrzut ekranu, USB, możemy podłączyć iPoda, również AUX. AUX jest z przodu, tutaj mamy wejście USB do iPoda, czy tam telefonu, do ładowania, również też działa. Oczywiście samochód z napędem Quattro, stałym, legendarnym. Również nic nie ma nic, co wskazywałoby na nieprawidłowe działanie tego systemu, także zresztą nigdy nie robiłem napędu Quattro w żadnym Audi. Zawsze to fajnie działa. Troszeczkę dymi, ale to jest taki naturalny dym, nie jakiś tam zabrudzony. Samochód był sprowadzony z Kalifornii. Niestety nie był, znaczy niestety, stety w sensie nie był sprowadzony uszkodzony, tutaj nic nie było rozbite. Żaden element nie wymagał naprawy podczas zakupu, po prostu auto było sprowadzone całe. Nie mam pojęcia z jakiego powodu, ponieważ jestem drugim właścicielem w Polsce, ale mam zdjęcia do wglądu z aukcji ze Stanów, także również mogę Wam to pokazać.
Dobrze. Co by tu jeszcze można było Wam pokazać? Dobra, może tył. Z tyłu mamy również podłokietnik z cup holderami. Wszystko to fajnie działa. Z tyłu jest pokrowiec na narty. Też nie będę tego otwierał, chociaż da się, dobra. Z tyłu jest pokrowiec na narty, nie będę go rozwijał, rozkładał. Wszystko tutaj fajnie działa. Szyby są przyciemnione. Nie wiem, czy to ktoś robił folią, czy to jest oryginalne. Nie mam zielonego pojęcia. Tak było. Nic nie, sam nie przyciemniałem. Fotele dosyć nie są w najlepszym stanie może. Te spody były naprawiane, no ale niestety tego tutaj właścicielowi poprzedniemu się nie udało tego zrobić. Dobrze. Jeszcze raz posłuchajmy silnika. Także tak auto się prezentuje. Myślę, że z grubsza to wszystko. Jeżeli będziecie chcieli się dowiedzieć czegoś więcej, to macie ogłoszenie. Na ogłoszeniu będzie też wszystko napisane. Cena również. Ceny też tutaj nie podaję. Będzie ona w ogłoszeniu. Jeżeli oczywiście zdecydowałbyś się na zakup czy przyjazd, obejrzenie, jak najbardziej możliwość sprawdzenia go na jakiejś stacji diagnostycznej czy miernikiem lakieru. Wszystko to, co tutaj mówię teraz Wam, tak jest, czyli elementy nie były malowane. Nie chcę po prostu, nie robię tych obcierek, ponieważ tak jak mówię, chcę, żeby to sobie po prostu ktoś kupił, zrobił raz, a dobrze, a nie tam jakieś kilogramy szpachli, czy nie wiadomo czego, jakieś chińskie zderzaki. Tutaj wszystko jest oryginalne. Tak jak mówię, samochód nadaje się do polerki, też ma, aha, właśnie ma jedną taką rysę, którą sąsiad zrobił, który chyba Tico jeździ. Bo chyba mu się dźwięk nie podobał. No niestety sobie zarysował kluczem, nie? No i taka rysa powstała gdzieś tam pod blokiem na parkingu. Nawet szczerze powiem, nie mam pojęcia gdzie. Dobrze.
W takim razie, tak jak mówię, odsyłam do ogłoszenia. Link do ogłoszenia będzie na pewno, jak tylko pojawi się ogłoszenie na Otomoto czy na innym serwisie. Wstawię link do filmu. Będzie link w opisie, także będzie sobie można to ogłoszenie obejrzeć. W takim razie dzięki za oglądanie. Powodzenia i do zobaczenia.